Jestem alkoholikiem, no i mam Wiesiek. Ja kiedyś myślałem, że alkoholik to po prostu pije, bo jest mu źle, bo jest taki nieszczęśliwy. Ten świat jest taki okrutny i on po prostu odnajduje się tylko w tym alkoholu. Ale później się okazało, że alkoholik pije, bo okazuje się, że po alkoholu jest mu lepiej. Nie? Czyli dla mnie przez wiele lat, jak był jakiś problem, to się napiłem i problem znikał. Nie? Później przyszedł taki moment, że był problem, ja się napiłem, a problem stał się jeszcze większy. Później to jeszcze więcej się napiłem i jeszcze większy problem, i jeszcze więcej, i jeszcze większy. Aż w końcu lądowałem albo w więzieniu, albo na dołku, albo były jakieś konsekwencje, to tam prawo jazdy zabrane, to tam ja kogoś pobiłem, to ktoś mnie pobił, to musiałem uciekać z tego miasta, pamiętam. Później uciekałem z Mazur, <laughs> też musiałem uciekać. Raz mnie do lasu wieźli już. No i okazało się, że to nie ten świat jest taki zły, tylko ja po prostu, alkohol nie jest dla mnie. Nie, nie dla mnie. Alkohol jest dobry dla wszystkich ludzi, ale nie dla mnie. Nie? Ja jak się napiłem, to robiłem głupie rzeczy po prostu. Nie? No i przyszedł taki moment wreszcie po wielu, wielu latach picia, że ten alkohol przestał mi pomagać. Nie? Się napiłem, a tu wcale lżej nie było, tylko jeszcze gorzej. Nie? No i to już były te bramy piekieł dla alkoholika, po prostu otworzyły się takie, no i co teraz zrobić? Jak ja nie umiem żyć na trzeźwo, jak tutaj przyjaciel przyszedł nowy i ja nie umiałem żyć trzeźwym, nie? Mi się wydawało, mówię, kurczę, to jest właśnie te życie nudne, jakieś tam beznadziejne. I później tak samo miałem, jak mi się chciało pić, no nie? Jak ta choroba była tak silna, kiedyś mi się wydawało, że to ja wybieram, czy ja piję, czy nie piję. Nie, to choroba. Ten łeb był tak oszołomiony tym swoim egoizmem, tymi lękami, tymi czterema jeźdźcami apokalipsy, że ja nie miałem innego wyjścia, ale się tylko mogłem albo powiesić, albo napić, nie? No, żeby się powiesić, to nie miałem odwagi zbytnio, a napić to tak, no mówię, ten. Ale później przyszedł czas, że to już nie pomagało w ogóle, nie? No i wtedy samo niepicie też nie pomagało, nie? Bo ja tak nie piłem parę ładnych lat, nie? I okazało się, że moi koledzy zaczęli zapijać. Jeden tutaj nasz wspólny znajomy zmarł podczas odtrucia, nie?
No i ktoś mi tam poradził, to zrób ten program, nie? No i zrobiłem. No i słuchajcie, i stało się to, co im tam obiecują, nie? Że to życie dało mi takiego kopa, że <laughs> spełniły się wszystkie moje marzenia, nie? Wszystkie, jakie tylko miałem. No i co? I ja zwariowałem po prostu, nie? Znowu zwariowałem. Mówię, mam wszystko i tak dalej. Jestem taki mądry. Tutaj tego, tego. No i brakowało mi jeszcze, jeszcze więcej. A to jeszcze więcej już nie ma, bo to sufit, tak jak nieżyjący mój kumpel mówi, już dalej nie może. No to alkoholik co może wymyśleć? No to jak jest tak dobrze, to jeszcze się napije, no nie? Będzie jeszcze lepiej. Nie? No i po 5 latach byłem już bezdomnym. <clears throat> I okazało się, że ja nie mogę przestać pić znowu, nie? Po wielu latach. Nie? Że okazało się, że to, że ja nie piłem, to było dar. To była jakaś łaska, na którą w ogóle nie zasłużyłem. Nie? No i dzisiaj jest tak, że ja po prostu przychodzę, jak mi jest dobrze, jak mi jest źle i jak mi jest nijak. Nie? Bo ja nie umiem żyć na trzeźwo. Ja to nadal powtarzam. Słuchajcie, ja ostatnio miałem tak, że znowu mnie tam wcisnęli do tego Wordu, pojechałem tam z Jarkiem i z Pawłem. Ja byłem tak wściekły, bo to bez mojej zgody ktoś mnie zapisał. I słuchajcie, ale mówię, no zawsze jak coś zrobię dla innych, to coś się lepszego dzieje. I nagle ktoś mi przysłał mnóstwo pieniędzy, kupiłem motocykl i już mówię, no tak, samochód mam, teraz motocykl, taki jaki chciałem i wiecie co? O czym pomyślałem? No, żeby się napić. I wszystko spierdzielić po prostu. I byłem na dwa dni na takim szkoleniu, łeb mi normalnie latał. Najpierw się zachciało palić, później pić. I później znowu, dzisiaj, jak tutaj usiadłem, jak zaczęliście mówić, doszło do mnie to, że ja znowu coś osiągnąłem. Nie? Dzisiaj koledzy po mnie przyjechali, a to mówi, to blondynka z tego mojego Harley'a spadła, no nie, ale masz fajny motocykl. No nie? Ale mnie już to nie rajcuje, bo ja jeździłem takimi, że po prostu ten mój to jest skromny, naprawdę. I już mnie to nie ten. I po prostu przychodzi chęć. No to pocieszyłeś się, to teraz wisienka na torcie.
No i wtedy jedynym wyjściem jest dla mnie właśnie tutaj przyjście na ten meeting i po prostu słuchanie. Ja tu nie przychodzę jako nauczyciel, chociaż wiele lat jestem w tej wspólnocie i komuś tam pomogłem, to jednak przychodzę tutaj zawsze jako uczeń, nie? Bo ja się cały czas uczę. Nie? Wczoraj też byłem na spotkaniu i słuchajcie, ja mam takie, bo mam syna 42 lata, którego nie widziałem z 15 lat. Mam młodszego 32, też go nie widziałem. I ja mówię, kurczę, jakie to niesprawiedliwe, ja tyle robię dla innych, tu mi dziękują, pieniądze mi nawet wysyłają. I przyszedł chłopak i powiedział, że ma syna 36 lat, psychicznie chorego. Nie? To ja mówię, to dobra, niech się ci moi do mnie nie odzywają, niech mnie nie znają, ale niech se żyją, nie? Bo jakby byli może ze mną, to może by tak jak u wielu moich kumpli, synowie albo córki, teraz znowu mojego przyjaciela córka się wyhuśtała. Druga córka mu się wyhuśtała. Także ja przychodzę na te mittingi, żeby się uczyć. Słuchajcie, naprawdę. Dziękuję bardzo.
Ja mam.